Nubie, co mój dom odsuwasz? Gościu, odczep się od mojego domu, dobrze? To, że mój dom jest malutki, to nie znaczy, że masz go odsuwać gdzie tylko chcesz. Tornado mu zrobiłem. Wow, co się tam stało? Widzowie, nikomu nie mówcie, co ja właśnie odkryłem. Oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ ta gra może sprawić, że wszystkie wasze marzenia się spełnią. Ale cicho, cicho, niech to będzie nasza tajemnica i tylko ja i wy możemy o tym wiedzieć, dobra? Ta gra dosłownie pozwala spełnić nasze dowolne życzenie. Na przykład zobaczcie, pokażę wam tak szybko. Napisałem dog na czacie, czyli po angielsku pies, i mamy, słuchajcie, słodkiego pieska i on szczeka nawet. O, przez przypadek go przewróciłem, ale w tej grze dosłownie możemy napisać wszystko i wszystko, co tylko napiszemy, sprawi się realne. Na przykład teraz napiszę sobie, słuchajcie, samochód i zobaczcie, dostałem samochód i mogę sobie jeździć, zobaczcie tylko na to. Proszę bardzo, i to normalnie sobie działa. W takim razie ja teraz proszę o lajka. O nie, nie działa like na tej gierce. W takim razie to wy musicie zostawić lajka. Zostawcie lajka pod tym filmem i będzie mi bardzo miło, ponieważ ta gierka niestety nie zostawi mi lajka. Zobaczymy, czy zostawi mi subskrypcję. Nie zostawi mi subskrypcji, widzowie, wy też musicie zostawić subskrypcję i koniecznie z dzwoneczkiem. Co ja mogę sobie napisać? Jest tyle możliwości. Napiszę kupa. <laughs> Po co ja to robię? Mogę tą kupę przenosić. Co to jest? Ej, ja tą kupą mogę latać. Nie no, nie wierzę. Mogę sobie zażyczyć dosłownie wszystkiego, a ja sobie zażyczyłem kupy. A teraz słuchajcie, nap- napiszmy duża kupa i mamy większą kupę. To jest wspaniałe. Dobra, ale odejdźmy od tego tematu, bo to może być lekko obrzydliwe. Nie wiem, zażyczmy sobie czegoś lepszego, czegoś większego, na przykład pieniądze. Pieniądze? Uuu, dostaliśmy dolary, widzowie. Ej, kto chce dolarka, co? Z kim się mam podzielić? Ej, widzowie, oglądajcie ten film do końca koniecznie, ponieważ jestem ciekawy, jakie ta gra ma limity. Czy istnieją rzeczy, których nie możemy sobie tutaj wymarzyć? Na przykład burger napiszmy. Zobaczymy, czy możemy sobie wymarzyć burgera. A czy tutaj już mogę? Burger, proszę, czy burger działa? Działa, mogę mieć burgerka, tylko nie mogę go nawet wziąć. O, mogę go wziąć i mogę nawet jeść. Nom, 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 nom. Mmm, całkiem pyszny. Co sobie mogę wymarzyć? Ej, a można jakieś kolory na przykład ustawiać? Na przykład yellow car, czyli żółty samochód. Mogę, mogę mieć żółty samochód pod mój kolor skina, let's go. Ej, super, elegancko. Ej, co ja mogę latać z tym samolot, z tym samochodem? Ej, właśnie, latać. A co jeżeli możemy mieć samolot, plane? Ej, jeżeli to działa, to działa, mamy samolot, tylko taki malutki, nie możemy do niego wsiąść, ale spoko. A działa na przykład żółty samolot? Ej, to by było już mega dobre. Słuchajcie, żółty ple... żółty plane, yellow plane, żółty samolot. A, dobra, nie działa zmienianie koloru. No to akurat szkoda, dobra, ale możemy mieć też samolot. Co sobie jeszcze możemy zażyczyć? Możemy sobie na przykład napisać noob, czy to działa? Działa! Ej, kozacko, a możemy napisać bacon? Bacon, zobaczymy, jakiego bacona dostaniemy. O, włosy bacona, no właśnie. Możemy sobie zażyczyć na przykład pistoletu. Napiszmy sobie pistolet, uwaga. A, nie możemy, ale o, jednak chyba możemy. Dobra, możemy sobie wziąć pistolet i możemy nim nawet chyba strzelać. Ej, strzelmy do nubka, czy to działa? A, nie działa, nie możemy go zastrzelić. A dajmy sobie bombę atomową, ale nie, to nie działa, no to by było zbyt mocne. A dobra, a w sumie skoro był pies, to może będzie też kot, co nie? Bo może ktoś woli kotki. Wow, jaki słodziutki kotek, ale dosyć grubiutki. O nie, przewróciłem kotka, Przepraszam cię, a możemy sobie dać gigantycznego kotka? Poczekajcie, gigantyczny kot. O, e, nie, on się za bardzo nie różni. A duży kot? Aha, i on jest chyba troszeczkę większy, tak? No dobra, minimalnie jest większy, nie jakoś bardzo. Możemy sobie napisać na przykład mały kot. Okej, i przecież wtedy będzie malutki. Jest, zobaczcie, rodzina kotków. Mama, tata i jeszcze dziecko. Dobra, naprawdę bardzo super to wygląda. Złoto, załóżmy sobie złoto. Chcę być bogaty. Jest złoto, załóżmy sobie diamenty. O, diament sobie możemy zażyczyć, proszę bardzo. I mamy sztabkę diamentu. Postawmy tutaj ścianę. Ej, działa. Dobra, teraz większą ścianę, proszę bardzo. Też działa, oh my god. Podłoga, możemy postawić podłogę? Nie możemy, czyli jednak nie wszystko tutaj jest, no widzicie. Dobra, dodajmy sobie miecz, a teraz dodajmy sobie, słuchajcie, nubka. Proszę bardzo, jeden nub, drugi nub i trzeci nub. Zobaczymy, czy będziemy mogli, słuchajcie, pokonać e, te nubki właśnie tymi mieczami. Uwaga, proszę bardzo, pyk. Nie, one są nieśmiertelne i to szkoda, co my tu mamy robić z tym mieczem? Po co nam ten miecz, skoro nawet nie możemy go użyć? Pistolet też nie działa, chyba że te nubki po prostu są nieśmiertelne. A co sobie jeszcze możemy zażyczyć? Może Slendera? Slender, ale nie, widzę, że Slender nie działa. A może po prostu jakiś gość, po prostu jakiegoś gościa, nie. Dobra, ja chcę łódkę. Ej, no nie, dlaczego łódka też nie działa? No nie, to jest trochę oszukane, widzowie. Jednak nie tak wszystko tutaj można sobie zażyczyć. Ej, mam teraz pewien pomysł. A czy można sobie zażyczyć robuxy w tej gierce? Może ta gierka da nam, słuchajcie, darmowe robuxy. Robux? Ej, dobra, dostaliśmy Robuxa, ale czy możemy go wziąć? Nie możemy, patrzcie, on ucieka od nas. Co za łobuz, ej, wracaj tutaj, wracaj tu, Robuxie. <laughs> No nie, nie wraca do nas. Zdecydowanie nie wraca, on jeszcze bardziej ucieka. A weźmy sobie dużego Robuxa, o tak, żeby być jeszcze bardziej bogatym. Uuu, mega kozacko. Ej, a możemy sobie na przykład dom postawić? To by było mega mocne. Ej, możemy sobie postawić dom, ale on jest taki bardzo minimalny. A postawmy sobie na przykład duży dom. Big house, proszę bardzo. E, a, źle napisałem. Wow, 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 ej, pojawiłem się w środku. Co jest grane? Dobra, jestem w tym domku. E, nie mogę odpalić Freehama, no tak, to nie Brookhaven. Jak ja mam teraz niby stąd wyjść? To jest niemożliwe. Wow, mogę latać w tym domku teraz. Ej, co się tutaj dzieje, widzowie? Ja latam dosłownie, oh my god, co się tu dzieje? Latający domek. Wow, domek teraz do góry nogami jest. Ja nie wiem, jak stąd wyjść. Dobra, skoro już utknąłem w tym domku, to może ozdóbmy go sobie jakoś. Nie wiem, dajmy tutaj na przykład stolik, dajmy sobie table. O, działa? Nie wiem, widzowie, muszę się zresetować, ponieważ niestety utknąłem. Ej, co się ze mną stało? Złożyłem się w pół, jak jakieś karty. <laughs> Było to naprawdę dziwne. O, stolik się, słuchajcie, zespawnował. Dobra, usuńmy sobie ten domek, won domku. Nie chcę cię jednak, ale weźmy sobie też krzesła. O, proszę bardzo, krzesło, nawet możemy sobie siedzieć na nim. Proszę bardzo, ustawmy sobie też stół. O mój Boże, co ja tu robię? A, co się tu stało z tym stołem? Dobra, a zażyczmy sobie łóżko. Działa łóżko, ej, kozacko, ale nie możemy na nim leżeć. Dlaczego te wszystkie rzeczy są takie małe? Musimy sobie zażyczyć większe łóżko. Na takim łóżku to nawet dziecko by się nie zmieściło. O, dobra, to już jest nawet całkiem spoko, ale nie możemy się położyć, to jest wielki minus. Dobra, zobaczymy, czy możemy dostać telefon. Możemy, ale to jest stary taki telefon, patrzcie na to. Patrzcie, to jest taki jeszcze z klawiszami, co nie? A ja bym chciał jakiś nowszy, może po prostu iPhone'a sobie zażyczę, czy coś. iPhone, A, iPhone'a nie można. Hmm, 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 to co ja sobie tu jeszcze mogę zażyczyć? Tak naprawdę jedyne, co nas blokuje, to jest nasza wyobraźnia, widzowie. I to jest najlepsze w tej gierce. A tutaj możemy sobie dodać jakieś swoje życzenie. Ej, co to jest? Okej, co my tu możemy dodać? Jakieś bloki? <laughs> Nie wiem, widzowie, jedyny problem jest taki, że to nawet nie działa. Próbuję to robić. Nie wiem, robiłem już wszystko. Chyba nie można jednak dodawać swoich życzeń, tak więc dosyć szkoda. Ej, a dodajmy sobie na przykład żółty dom. Żółty dom, ej, działa, kozacko. I teraz sobie dodajmy żółty samochód. Ej, nubie, co mój dom odsuwasz? Gościu, odczep się od mojego domu, dobrze? To, że mój dom jest malutki, to nie znaczy, że masz go odsuwać gdzie tylko chcesz. Tornado mu zrobiłem. Wow, co się tam stało? Ej, właśnie odkryłem nową pasję w tej gierce. Uwaga, ja mogę robić, słuchajcie, jakieś tornado i rzucać przedmiotami. Uwaga, teraz na przykład rzućmy tym domem i pyk, rzucony. O mój Boże, ej, to jest przeepickie. O, i pyk. Nie no, ej, to nie działa. Nubku, denerwujesz mnie, dlaczego nie mogę cię wywalić? Dobra, ten nubek mnie wkurzył, jadę od niego, jadę się obrazić, widzowie. Niestety, obraziłem się, ale na, na pocieszenie, słuchajcie, może wezmę sobie jakieś ciasto. Ciasto, uwaga, dostaniemy ciasto, dostaliśmy ciasto, ej, super, a pizzę dostaniemy? Właśnie, bo ja sobie jeszcze jedzenie tutaj mogę życzyć i picie, właśnie, weźmy sobie na przykład wodę, butelkę wody dostaniemy? Ej, nie dostaniemy, serio? Czyli pić się, widzowie, w tej grze nie da, ewentualnie jakaś kola, weźmy sobie kolę. O, kola działa, Bloxy kole dostaliśmy. Mmm, pyszotki. Hot dog, proszę bardzo. Ej, dlaczego hot dog to jest pies? Dlaczego jak wpisałem hot dog to jest pies? Ja chciałem mieć pysznego hot doga, a nie słodkiego psa, ale słodki pies też jest spoko. Ej, o, przepraszam cię, piesku. Dobra, ta gierka jednak nie do końca na wszystko nam pozwala, ale wejdźmy sobie teraz na publiczny serwer i zobaczmy, co życzą sobie inni ludzie. Bo właśnie to może być najbardziej ciekawsze. Dobra, co my tutaj mamy? Jakaś kobieta, a przede mną jakaś sylwetka. Nie wiem, bardzo dziwne. Tutaj mamy jakieś Among Usy w ogóle malutkie. Co to ma znaczyć? Co to jest? Ludzie sobie naprawdę bardzo dziwnych rzeczy życzą. O, a tutaj pająk. Ej, dobra, ludzie są naprawdę bardzo pomysłowi. Pająk i szczur? Po co pająki i szczury? Nie rozumiem tego. Dobra, widzę, że za dużo rzeczy to tutaj się nie dzieje. A to to jest co? Co to ma znaczyć? Nie wiem, bardzo dziwny jakiś element, nawet nie możemy tego podnieść. Dobra, na tym serwerze się niewiele dzieje. Zobaczmy. O, ktoś z mieczem go gania, patrzcie. Jakaś jest tutaj ciupaga. Oh my god. O, a ten sobie wziął pistolet i się będą strzelać. Nie no, nie wierzę, to jest po prostu coś pięknego. Ciupaga jest elegancko. Ostatnio właśnie podobało, jak mówiłem ciupaga, o teraz to będzie moje powiedzonko. Ej, co to ma być? O co chodzi? Czy to jest jakieś słońce? Czy co? Ej, możemy sobie założyć słońce? Naprawdę? Czekajcie, słońce. Ej, naprawdę można słońce sobie wziąć. A księżyc na przykład? Księżyc, o też można. Ej, dlaczego księżyc jest taki malutki? Widzicie jaki pyci pyci? Oh my god, czy księżyc jest naprawdę taki mały? Nie wiem. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Aha, to jest chyba nawet ten sam serwer, bo tutaj znowu są te Among Usy. Oho, widzę, że ktoś wpadł sobie na ten sam pomysł co ja i zażyczył sobie kupy. No to spoko. A co to jest? Ej, to jest budka dla donate'ów. Co jest grane? A możemy mu naprawdę płacić donate'y? Ej, możemy, dobra, dajmy mu donate'a w takim razie. Aha, chyba nie możemy jednak. Ej, ludzie tutaj sobie życzą jakichś kolorowych rzeczy, rainbowowych, tęczowych. To weźmy sobie na przykład rainbow car, to działa? Tęczowy samochód? Yy, nie, nie działa.
Działa, a jednak, ej, epickie, możemy, słuchajcie, mieć tęczowy samochód. Ej, dobra, to jest mega mocne. A spróbujmy sobie na przykład wziąć tęczowy dom. Tęczowy dom i to działa? To działa, ej, widzowie, to jest zbyt kozackie. Ja na to nawet nie wpadłem, żeby sobie, słuchajcie, brać tęczowe rzeczy, ale serio, mega fajnie to wygląda. A weźmy na przykład tęczowe słońce i to będzie działać, taka tęczowa kula. Patrzcie, jaka tęczowa kula, ej, epickie wymyśliłem. Albo tęczowy miecz, ej, czy to działa? Działa, mamy tęczowy miecz. Ej, tutaj wszystko to, co jest tęczowe, to dosłownie wygląda przeepicko, naprawdę. Ej, a co się dzieje na tym serwerze? Zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego jest, ale widzę, że tutaj ludzie sobie życzą mniej więcej tego samego co ja i tego samego co wszyscy wcześniej. Ej, patrzcie, tutaj jest w ogóle ziemia, planeta jest taka, ej, kozacko, super to wygląda. Czekajcie, działa sobie robienie prezentów? Ej, działa, możemy nawet otwierać te prezenty, zobaczymy, czy coś jest w środku, uwaga. I w środku jest nic, no super. Ej, weźmy sobie tęczowy prezent, to będzie wyglądać na pewno kozacko. A, nie da się tęczowego prezentu, szkoda. Wyobraźcie sobie dostać na przykład na urodziny taki tęczowy prezent, no to by było coś pięknego. O, ciasto. O, żyrafa jest! Ej, tak sobie myślałem wcześniej, dobra, w sumie to wezmę sobie żyrafę, może akurat będzie działać, ale stwierdziłem, nie, no na pewno nie będzie żyrafy, a się okazało, że jest. Dobra, naprawdę bardzo fajnie, słuchajcie, uważam, że ta gierka jest mega warta sprawdzenia sobie. Tak się nazywa ta gierka, więc jeśli chcecie, to sobie sprawdźcie, zagrajcie sobie. Do zobaczenia już jutro na kolejnym odcineczku, ponieważ filmy na tym kanale są codziennie.